Witajcie, z tej strony TheRealSliwka, a to jest 17 odcinek z gry Luigi's Mansion 2 HD. Dzisiaj wykonamy misję C-2 Underground Expedition. Specjalny kompas odkrył kolejną ścieżkę do podziemi. Miejmy nadzieję, że te duchy nie ukryły wskazówek zegara zbyt dobrze. Dobre wieści, Luigi! Specjalny kompas odkrył alternatywne wejście do podziemi. No to już wiemy. No, zaznaczyłem je na twojej mapie. Więc wyjmij tego dual screama i spójrz. Oczywiście. Normalne wejście może być zablokowane, ale jest zewnętrzna droga zlokalizowana na dworze tych zegarowni. No tak. Jest iksik. Tam musimy iść. Jest kompasik oczywiście. O! I spójrz na to. Specjalny kompas to wejście otwiera. Nie nazywają go specjalnym za nic. <laughs> Wiadomo. Ważny sprzęt. Teraz pomówmy o brakujących częściach wieży zegarowej. O właśnie, to jest też ważne. Szukamy wskazówek zegara. Wiesz, tych rzeczy, które ci mówią, kiedy jest czas, by iść spać. Znając duchy, prawdopodobnie ukryły je jak najgłębiej, jak się tylko da. No, pewnie tak. No, dobra robota, młody. Nie zgub się tam na dole. <laughs> Ja, dzięki. Naprawdę. Igat jest mistrzem gadek pocieszających, oczywiście. To była ironia. <laughs> Okej. No więc lecimy. Kolejna misja, kolejna przygoda. No i kolejne lądowanie Luigi'ego na ziemi. Co to za muzyczka? A, nic takiego, przecież tu byłeś, Luigi. Chrząszcze? No nie tym razem na szczęście. A może tutaj w piachu? No dawajcie, chrząszcze, pokażcie się. Nie? No spoko, lepiej dla mnie. A jednak, dobra. Witamy was, drogie chrząszcze. No i też sprawdzę tutaj to wszystko, no bo warto jednak zebrać tą kasę, której nam brakuje.
Okej. Co my tu mamy? Pusto. A jednak nie. Dobra. Trzy chrząszcze chyba? Tak. Wszystkie trzy. No i co więcej chrząszczy tutaj może? No nie, cofnąłem się w taki głupi sposób. Ech, no tak. No i koniec z no damage'em. No ale przynajmniej mamy ten upgrade. Ostatni upgrade już. Za 20 tysięcy. Więc łapanie duchów powinno być teraz już żadnym problemem. A co to jest tu w ziemi takie? Takie zielone, co to? Aha, chrząszcze, no tak. Można się było spodziewać. Wow, monetka wypadła poza mapę. Niestety. Okej. Teraz tu. Więcej kaski. Zapraszamy. No. No i teraz sobie idziemy. Tutaj do podziemi wreszcie. Ponieważ to jest istotna rzecz. Oj, oj, oj. O nie, panie chrząszczu. Proszę się uspokoić. Kolejny, no dobra. W końcu to jedna monetka więcej, więc chętnie ją sobie zabiorę. No i teraz wkładamy. No i będziemy mieli nowy obszar do eksploracji. Haha, bezpiecznie. Ale czyżby? Hello? No nie. No, oczywiście, że nie. O, dobra. Skakujemy. Storm Cellar, czyli piwnica chroniąca przed... No taki bunkier właściwie. Ej, co ty tu robisz? Chcesz mnie już walnąć kamieniem w głowę? No i teraz zobaczmy, jak ten upgrade zadziała. A, czyli szybciej się ładuje po prostu. Okej. Aha. <laughs> Spod łóżka wyskoczył na mnie. Dobra, nie bierz tego kamienia tylko. Nawet się nie waż. Aj, no przecież wcisnąłem. Okej. Ło, bomba. No i śmiech Hajdera. Mamy klejnocik. Świetnie. Nie pogardzę kolejnym rubinem do kolekcji. No i teraz tak. Co my tu musimy zrobić? Musimy chyba obciążyć to tym kamieniem, żeby otworzyć wejście.
Co? Jak to zrobić? Aha. Chyba w dziwnym miejscu stałem po prostu. No i zwróćcie uwagę, że też jest zupełnie inna muzyczka. To jest zupełnie nowy obszar, więc to mi się podoba. Jeśli chodzi o to miejsce szczególnie. Canyon Hall. I też ta piwnica jest taka rozwinięta, taka fascynująca, można powiedzieć. Okej, pajączki. Wow. <laughs> Sorry za to. O, kaska. Na górze. Kolejny pajączek. Chętnie go pokonam. No i teraz tak. Tu mamy dziurę w ścianie, możemy zobaczyć, co tu jest. Canyon Narrows, czyli cieśnina kanionu. Widać nawet niebo z tej piwnicy. No ale jest przepaść. Musimy użyć chyba tyrolki. <laughs> Okej, wiadomo. Tyrolka się zawsze przydaje. No i mamy więcej krzaczków z kasą. A tu jest coś? O, są drzwi. Z minigierką. Okej, wchodzimy. O! Proszę bardzo. Jest piaskownica. Trzeba skrzynię otwierać. Golden Greenie! Ale jak to się szybko teraz ładuje, to jest super. Mega przydatne. No i ta muzyka, no to jest arcydzieło. Dobra, więc teraz dwie naraz musimy otworzyć chyba. Tak, i złapać dwóch naraz. Zobaczcie. Dobra. No, chodźcie, chodźcie. Chodźcie. Zaraz was złapę. O, ho, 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 pięknie. Ile kasy z tego będzie, no. Zobaczcie, z dwóch duchów 340. Czyli tu znowu będzie 340. Z tych dwóch tutaj. Dobra, może złapmy tak. Zróbmy tak. O! O, teraz się udało. Chyba, że mi dadzą serduszka. Nie. O, dobra, ludzi, zbieraj to. Zaraz kasa ucieknie i co? Jest. Czyli po prostu bez klejnotu sama nagroda. Okej. Canyon Narrows, Canyon Hall znowu. Mhm. Lustro? Tak, lustro.
O, wciągnąłem go <laughs> przez przypadek. Sneaker, no nie. Co jest? Co tu się dzieje? Pajączek. A tu? Sztabka. O, jak miło. <laughs> Oczywiście to pułapka od sneakera. Więc zróbmy tak. O. Stańmy w kącie. Zawsze działa najlepiej. No serduszko, no właśnie. Ach, to jest najgorsze, że mogło być 60 tych, nie sztabek, 3 sztabki, czyli 60. No ale nie, oczywiście jest serduszko. Oho, klejnocik, proszę bardzo, kolejny do kolekcji. No i teraz możemy właściwie sobie odblokować to wyjście do tej zwrotnicy, do tego roundhouse'u. Zobaczcie, to już jest parter. Tutaj ostatnio byliśmy. Aha, Iga dzwoni. Okej. Dobrze ci idzie, Luigi. Wygląda na to, że właśnie odblokowałeś oryginalne wejście z drugiej strony. Kiedy pokonamy te duchy, będę mógł eksplorować to sam. Ale teraz wróć i znajdź te wskazówki zegara po prostu. No ale ja sobie chyba wyjdę, żeby zdobyć złotą kostkę z tej szuflady tutaj, bo tu jest taka szuflada, no właśnie. I teraz dopiero można wracać. Tam jest ten klejnot, no ale no, nie możemy go zdobyć na razie, ponieważ jest poza zasięgiem. Gdyby tylko Luigi mógł skakać, to by było dobre. No ale właściwie to jest główna jakby mechanika Luigi's Mansion, że nie możemy skakać. Musimy inaczej sobie radzić z problemami. Ok, Roundhouse Pit. Czyli dół pod zwrotnicą. Wow, wszędzie bomby. No nie, jeszcze te chrząszcze. Ech, same bomby tutaj są, czy coś jeszcze? Co to jest w ogóle? Jak się na mnie patrzy? O, jest buch do złapania. Nie ukryjesz się przede mną. I Hider, który się śmiał wcześniej. Czyli tu jest bomba. <laughs> Dobra, wiadomo. Tak jak wszędzie w sumie. Tam jest Hider, a Boo będzie gdzie? Tutaj. W tym górnym. No więc musimy go złapać. O, proszę bardzo. Akurat to mi się bardzo podoba. To jest taka <laughs> mini łamigłówka. Chwila, najpierw Hidera trzeba złapać, tak? Okej. Jak sobie życzycie.
A więc najpierw Hider. Tak. I łapiemy go, tylko... O, udało się w ostatniej chwili. I teraz Bu. Chwila, gdzie jest Bu? On tu jest gdzieś? Nie, no przecież tutaj gdzieś był. No przecież tam się schował, no nie? Czy totalnie już... No gdzie on jest? <laughs> Co? Nic nie rozumiem. No chyba, że on po prostu poszedł gdzieś dalej. No pewnie tak jest. Dobra. Mam nadzieję, bo nie chcę tej misji powtarzać. Żeby tylko znaleźć tego Bu. No Igad, proszę cię, daj mi spokój chociaż raz. Co znowu? <clears throat> Luigi, czy mnie słyszysz? O, sygnał jest słaby chyba. <clears throat> Musisz być bardzo głęboko pod ziemią. Spójrz na ten tunel. Wygląda na to, że stare zegarownie zostały zbudowane dosłownie nad starożytnym archeologicznym wykopaliskiem. Bądź ostrożny. Co wie, co tutaj się może czaić. Ale miejmy nadzieję, że wskazówki zegara są gdzieś tutaj. No dobra. Otóż to. No więc chodźmy tutaj. Pit slide, o, zjazd. O, co się za drzwiami stało? Musimy to sprawdzić. Tylko co? O, pajączki złote, jak miło. Ile ich tu jest? Wow. Ile kasy w sumie? 8 sztabek, wow, 160. Okej. No to teraz też mamy sporo. Okej. Oczywiście monetki też się znajdą. Wow, no. W tej misji jest sporo kaski oczywiście. Serduszka to nie potrzebujemy, ale tu jest cień jakiś. No właśnie. No, nawet drugi wazon, żeby było porówno z każdej strony. No. I kaska. A tu nic nie ma. To jest piętro -2. Zgadza się? Tak, -2. No to jest niesamowite, no. Kamieniołom. Zobaczmy. Są drzwi na górze, do których musimy się pewnie jakoś dostać, ale jak to nie wiem. Tu coś jest. Coś tutaj po tej stronie może? Nie wiem co.
Coś tutaj może? O, nietoperki, trzeba je złapać szybko. O, jest klejnocik też. Super. Dobra, to weźmy go. O, proszę. No i super. Teraz czy to już wszystko tutaj? Chyba tak, dobra. No to pociągnijmy ten wagonik do dziury. I musimy teraz walczyć z Greenim pojedynczym. Dobra. Sztabka. No nie, nie da się tego zrobić, no. Już drugi raz mi się nie udało. Dobra, jeszcze raz spróbujemy. No dobra, no to musimy złapać trzech na raz. Z łopatami są, więc musimy czekać, aż się wychylą. O, właśnie i... Jeszcze trzeci, proszę bardzo. Gdzie jesteś? Tu jesteś, dobra. Okej. O, dobra. Golden Greenie? Co ty tu robisz? To ilu już będzie w tej misji? 6 chyba, no nie? Dobra, już trudno. Nie będzie chyba combo, ale... O, jest combo, dobra. O, <laughs> idealnie, wow. Ile kasy. Podnoszę te łopaty też, cwaniaczki. Dobra. Wolę nie ryzykować. I co to wszyscy? Czy o co chodzi? Chyba, ale tu jest mostek do... Tak. To jest w ogóle chyba czaszka tyranozaura jakiegoś. Bu! Bu, haha! Jestem Butin. Extra gravy. Ciekawe, co to może oznaczać. I teraz mamy walkę z Bu i duchami jednocześnie. O, no nie, no popchnął mnie sneaker. No błagam, zostaw mnie. Dobra, może zrobimy tak, żeby oni mnie będą tutaj straszyć ciągle. No, 20, 20, okej. Dobra, nie strasz, nie strasz. Spokojnie i... No nie, no to jest... No nie. Ile was tu jest, no? Musimy zrobić tak, żeby ich tutaj przestraszyć i teraz. Dobra, i teraz szybko. Jest, dobra. Teraz uciekamy. Łapiemy go szybko. Jest. <laughs> Nareszcie. Będą teraz czekać, żeby mnie tutaj popchnąć pewnie znowu. Zapraszamy trzeciego sneakera. O, no już po was, dziękujemy. Bez serduszka, świetnie.
Czyli stracone 45 żyć póki co. Serduszek w sensie, nie żyć. No ale skoro mamy taką ilość kasy, to czy powinienem się martwić o rating? Raczej nie. Okej, ważne, że jest Boo złapany. Więc teraz idziemy do Antechamber. Czyli co? Przedpokój. Bo ante to jest jakby przed. A chamber no to jest co? Taki właśnie... Takie coś, nie? <laughs> Taki korytarz. Trochę. Więc przed korytarz, czyli przedpokój. Logiczne. No tak. Słuchajcie, słowotwórstwo nie jest takie nielogiczne. W większości przypadków przynajmniej. Wow, 2581. A będzie jeszcze więcej. Dzięki pajączkom i innym stworom. O, <laughs> dosięgnę go. Teraz... O, tu jest właśnie ten korytarzyk. O, serduszko, dzięki. Możemy oświetlić sobie też pomieszczenie. No, pajączkom się oczy świecą, więc możemy je dzięki temu zlokalizować. I teraz <laughs> Luigiemu trochę też w sumie. Tak lekko, ale też. Okej, jest kolejny gold bar na tej trumnie. Jak widać. O, dosięgnę go. Dosięgnąłem. Tego też. Tylko gdzie jest monetka? O, złote pajączki. No, przykro mi, ale muszę was pokonać. A to zdobędę? No nie zdobędę. Więc muszę pozbyć się kokonu. Gdzie jest ten pajączek jeden? Tu, dobra. Aha, też poza ścianę po prostu wypadło, okej. No i teraz ciekawe, kto mógł wybudować te wszystkie pomieszczenia w ogóle pod ziemią. Piętro -2. Kamieniołom ze szkieletem T-Rexa. <laughs> Skąd się to wszystko tu wzięło? Ciekawe, ale tu jest przynajmniej oświetlone dobrze. O, nietoperki. Trumna. No właśnie, po prostu pokój się nazywa trumna, nic więcej. Okej, zobaczmy, co jest w tej trumnie.
No, trochę jak 10. piętro z Luigi's Mansion 3. Jest pierwsza wskazówka, ale... No. Poltergeist. I to jakiś silniejsza odmiana jakaś po prostu. Okej. No, okej, dobra, no to... O, uciekł. Nic się nie stało. Wracamy po niego. A może jednak nie? Mumie! <laughs> Okej, jest mumia. I są chrząszcze. Już słyszę te chrząszcze. Czyli musimy mumię wprowadzić w ścianę, żeby się przewróciła. I potem możemy ją rozwinąć z papieru. No chodź no tutaj. O, jest. I to będzie co? Greenie po prostu? No tak, to wcześniej to był Goop, a teraz jest Greenie. Jest ich więcej, patrzcie. No ale dwie, no to nie aż tak źle w sumie, ale są też chrząszcze. O, super. Które nawet nie dają kasy. Niezbyt miło z waszej strony. Chrząszcze. Ten się już podnosi szybko. Okej, udało się. Dobra, zróbmy to combo. Nie zrobimy te... No nie. Jak szybko mu to życie schodzi. Ciekawe czemu aż tak szybko, no ale dobra. Luigi, wszystko ok? Czy widziałeś tego wielkogłowego ducha? Uciekł ze wskazówką zegarową, której szukaliśmy. Musimy go śledzić. Spikselujecie z powrotem, więc możemy o tym pomówić. Wow. No i patrzcie, prawie 3000, bo kostka da nam 200, no to... No, 3000 prawie w jednej misji. Póki co najwięcej. No bo to będą 3 gwiazdki, no niemożliwe, że nie będą. No właśnie, dosłownie. Znowu 12 nam brakuje <laughs> do jakiegoś milestone'a. Ostatnio nam brakowało do upgrade'a, teraz nam brakuje do 3000 w misji. No ale dobra, no to jest. Ukończona misja, coś tak szeleści jeszcze w tle. Coś nas chce jeszcze dorwać. No ale za późno. O, muzyczka przez chwilę była. <laughs> No dobra, no to fajnie, fajnie. Są 3 gwiazdki, szkoda, że tylko aż tyle HP stracone, no ale... No jednak Bu i duchy w jednym pokoju to nie jest zbyt dobre połączenie. Dobra robota tam w podziemiach, chłopcze.
Te duchy chciały być mumiami. Ale okej. Wyślijmy tych sprytnych łobuzów do sejfu. Nieprawdaż? No dobra. Czy to są zwykłe greeny, no to nie będzie tutaj nowego ducha żadnego. Nowe klejnoty. Ewentualnie o Spectral Mass 8, ok. Nowy Bu, no i sporo kaski. Oczywiście już w sumie kasę zbieram tylko po to, żeby mieć 3 gwiazdki w misjach. Już do niczego innego się nie przydaje, ale fajnie zobaczyć, jak na końcu ile po prostu się uda uzbierać po tych wszystkich misjach. Okej. Ten wielkogłowy poltergeist, ten, który zabrał wskazówkę, może być problemem. Paraskop naprawdę oszalał, kiedy się pojawił, więc musi być bardzo potężny. Jednak z dobrej strony ta jego wielka moc pozwoli nam go śledzić. Kiedy przeskanuję Old Clockworks, właściwie to zobacz save, co? Złapałem jakiegoś ducha, który chciał się wcześniej wyrwać. No w sensie, no dobra. Mówię, nie będę na razie patrzył, no. Okej, możemy sobie popatrzeć, jak profesorek skanuje. Okej, no to sobie patrzyliśmy już, okej. No więc 3 gwiazdki i bu. Następna misja C3 Roundhouse Brawl. Czyli będziemy walczyli w tej zwrotnicy kolejowej. Dobra. No ale na dzisiaj to już wszystko. Jeśli wam się ten odcinek podobał, no to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. No a ja spotkam się z wami w następnym odcinku na moim kanale. Trzymajcie się, no i cześć.